Shooting stars. Didn't even get to cross.
Witam szanownych widzów. Witam was, moi kochani, z tej strony TaksiZRT. Witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Hero Zero. Było trzy razy witam, słuchajcie, więc pojawiam się i znikam, taka technika magika i wiesz, e, Dawidow zamyka, więc połyka, dobra, nieważne. Ej, e, słuchajcie, lecimy dziś ostro z tematem, zaraz przywitam się z moim bratem. Hej, Gabryś! E, dobra, słuchajcie, nie wygłupiamy się, lecimy z kolejnym odcineczkiem, zagrajmy razem w Hero Zero. Słuchajcie, zrobiłem dzisiaj wszyściutkie misje, robię już, słuchajcie, treningi, jeszcze dziesięć treningów bodajże mam do zrobienia, a do końca dnia mam półtora godziny, więc spokojniutko zdążę. Zdążę? Pewnie, że zdążę. E, słuchajcie, na początek wydajmy może te dwa miliony... Nie, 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 nie. Na początek wspomagacze. O, widzę, że wspomagacze, wspomagacze są do przedłużenia. E, więc przedłużamy. Jep, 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 szybko poszło. Słuchajcie, dwadzieścia oponek tylko mi zostało. Nie za dobrze. A kurczę, a tu znowu do przedłużenia. No to już tylko jedenaście. Niestety, niestety, wszystko ma swoje wady, zalety, ale... E, uda nam się wszystko zrealizować, jak tylko będzie dobrze szło. E, Okej, słuchajcie, zaatakujmy e, na początku w ligówce. Na razie nie ruszajmy może tych treningów, niech tutaj mi się spokojnie skończy. No i kto tu? Ona ma najwięcej. Dobra, atakujemy sobie Reno. Renciu z tym Watsonem plus jeden. No słuchajcie, przeciwnicy trafiają się tacy średni najeża, kurczę. No słuchajcie, jak mam już dwa tysiące sto czterdzieści tych punktów ligowych, to już tak wiecie, przeciwników mi dobiera takich troszeczkę lepszych, nie? No już z tej raczej wyższej półki. No już poniżej tysiąca to nie widziałem dawno nikogo takiego. No i pode-, podejrzewam, że no, no, no prędzej nie zobaczę, prędko. Ale to nic. O, z Jamajką na przykład przegrałem, ale z Jamajka jest z naszej gildii, także spoko, nic się nie straciło. Wszystko zostało w rodzinie, jak to mówią. No dobra, jeszcze oczywiście pojedyneczki, zaraz sobie tylko sprawdzimy, kto tutaj nabija honorek. Kto nabija honorek? No któż jest tam pierwszy? E, to tak, Ernie to z naszych, Mamino. Ile tutaj masz honorku, dziewczyno? Prawie pięćdziesiąt tysięcy, dobra, a potem jest Waleria. I ona ma czterdzieści sześć tysięcy, a ja ile mam? Ja mam chyba pięćdziesiąt tysięcy. Nie, to chłopaki. To trzeba się zapolować na coś lepszego, jakiś Rysiek. O, no, pomożemy, słuchajcie, Rysio zbija honor, to pomożemy Rysiowi zbić honor, no bo co, ja nie pomogę, to pewnie, że pomogę, z korzyścią dla obu stron, ja nabijam, on wbi-, on zbija, więc luzik, nie? Dobra, już jestem na trzydziestej piątej pozycji w rankingu. Spoko, tylko że ja chciałem osiągnąć tak top, top trzydzieści cztery, ja pierdzielę, już tak blisko do top trzydzieści, ale jestem świadom, że oj, chyba się nie dostanę prędko. Nie no, serio się nie dostanę prędko pewnie. A czekajcie, bo tutaj koleżka ma zdjęty... Jak myślicie, poradzę sobie...
No, poradziłem. Spoko. Spoksik luzik. To nic, że ma dwieście dziewięćdziesiąty poziom, ale udało się, to się udało. No gościu nie miał broni. Trzeba było to wykorzystać. Okej, tu się trafiły jakieś dwie itemki, możemy to sprzedać. E, odświeżamy nowy, słuchajcie, w ogóle dzisiaj weszła e, aktualizacja, e, weszła dzisiaj aktualizacja, słuchajcie, e, z tego co mi wiadomo, poczekajcie, może Hero Zero napisał w sprawie tej, nie. E, d-, doszły, słuchajcie, nowe skrzynki, są nowe, m, nowe pudełeczka z niespodzianką, odświeżę jeszcze raz. Być może coś tutaj, nie, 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 tego, tego to ja nie chcę. No niestety nie, nie, nie będę tak teraz odświeżał, słuchajcie, bo już ostatnio sporo na lumpeks wydałem, Wie, wiecie o co kaman. E, I niestety no nie planuję teraz drugi raz wydawać tyle samo oponek, żeby tylko kurde zrobić ten, ten jeden marny młotek, którego i tak nie zrobiłem. Więc szanujmy pieniążki, e, szanujmy grzybki, ponieważ jest ich mało ostatnimi czasy. E, Okej, tutaj, tutaj już trenuję, słuchajcie, kondycja jedenaście mi zostało, nie dziesięć, więc myliłem się, przepraszam. E, dobra, misja jak widzicie wszystko, tutaj jest z alarmowych, odbyta walka z łotrem. No z łotrem się dzisiaj nie bujałem, nie za bardzo. A szkoda. A, zwiększone, słuchajcie, nagrody za telefony alarmowe, to też, jak dobrze pamiętam. E, więc tutaj, żeby nie było, to też. No dobra, ja sobie uciekam do Jokio z powrotem. E, I teraz tak, zdejm... Nie, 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 przepraszam, tego nie zdejmujemy. Słuchajcie, będziemy używać naszego metody, naszej specjalnej metody e, na zabijanie, na ostre czochranie bobra. No i mam nadzieję, że słuchajcie, wszystko pójdzie po naszej myśli, no. Dobra. <clears throat> No to lecimy, słuchajcie, zaczynając od, od wszystkiego pod wodą, karamy już od pierwszego. Mam nadzieję, że słuchajcie, że nie będzie trzeba dzisiaj marnować oponek i bardzo byłbym z tego ucieszony. Naprawdę, e, ponieważ jak będzie trzeba, to się zdenerwuję, no albo ewentualnie, słuchajcie, jest jeszcze taka szansa, że ja no mogę sobie, załóżmy, zrobić jakiegoś zwierza specjalnie pod walki, ale nie, ja chciałbym ten młotek, kurde, trafić. Jak mi się ten w końcu młotek pieprzony trafi, to ja naprawdę będę happy, nie i w ogóle. E, bo wtedy odświeżyłem sto pięćdziesiąt razy lumpek, słuchajcie, nie trafił mi się ani razu, to był po prostu życiowy przegryw. No, ale nic, okej, na razie daję radę. Na razie wszystko jest w porządku, kontynuujmy, super, póki wchodzi, wszystko jest super. Taksi, wykrakałeś, Wykro-, wykrokałeś ko taksi, jak mi ptok tu nasrał, to pęknął mi ekran. Dobra, no trudno. Spróbuję jeszcze raz.
Fuck, fuck! Zapomniałem, no tak, pilociki użyłem, użyłem pilociki, ja pierdzielę. No dobra, dwie oponki mogę zmarnować, ale słuchajcie, to jest ostatnie, ostatnie marnowanie przeze mnie opony. Po prostu muszę w końcu ten pieprzony młotek trafić! Niech on mi się do cholery trafi w końcu. Ile można to odświeżać? No nie trafi mi się. No nigdy mi się nie trafi. O. To całkiem spoko jest. Ale chyba mam lepsze, co? No dużo lepsze mam. No nie, słuchajcie, mi, mi ten młotek po prostu, on, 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 on mi się nie trafi, koniec i słuchajcie, tu nie ma z czym dyskutować nawet. Po prostu mi się nie trafi, ja, ja już, słuchajcie, przestałem w to wierzyć, że to mi się kiedykolwiek trafi. Pieprzony młotek, kiedy ja mogłem kiedyś kupić, mogłem kiedyś kupić, jak byłem, miałem w lumpeksie, to nie, nie, tak ja oszczędny, nie będę wydawał na młotek. No i teraz, słuchajcie, no co z tego mi wyszło? No niestety, peszol mi wyszedł z tego. No ale dobra, eee, słuchajcie, być może, być może gdzieś tam z reflinku, słuchajcie, o w ogóle jeśli możecie, słuchajcie, rejestrujcie się na grze, jeśli wam się podoba, nie bądźcie obojętni, naprawdę, ja, ja na tym zarabiam, ja mam później z czego kupywać oponki i tak dalej, a uwierzcie, ostatnio naprawdę sporo mi ich potrzeba. <sighs> Słuchajcie, możemy zrobić tak, ja, ja za chwilę pójdę kupić oponki. Kolejne, kolejne pieniążki pójdą na oponki. Okej. Okej, słuchajcie. Dobra, ja, ja nie mam naprawdę, ja naprawdę, okej. Okej. Tylko, że słuchajcie, umawiamy się tak, że nagle gra zaczyna wam się tak podobać, że słuchajcie, wszyscy walą refy, nie? Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, już może te, te dwie oponki to ja już tam trudno zmarnuję, nie? Ale słuchajcie, i będzie takie, chociaż... Czy, czy może zostawić sobie na poprzedni odcinek, na następny... Wiecie co, zostawimy sobie na poprzedni odcineczek. Zrobimy tak, że słuchajcie, w poszukiwaniu młotka numer dwa, słuchajcie, numer dwa, ale przed tym, słuchajcie, zróbcie, jeśli możecie, tylko taką, no jednego refcia, no wiecie tam, dla, dla czystego spokoju, słuchajcie, e, i e, na, na, przed następnym odcineczkiem po prostu e, zakupię oponeczki, kupimy sobie ich i ile? Teraz jakieś pakiety są, Halloween, Halloween. To kupimy, słuchajcie, sobie, a niech stracę. Niech będzie tych oponek sto pięćdziesiąt i bierę je i się nie zastanowią nawet. Się nie zastanowię nawet. A kiedy to trwa? Do piątego.
Kurczę, to jutro. Dobra. Dobra, wiecie co, to czekajcie chwilkę, ja sobie to teraz kupię, ale zostawiłem sobie na kolejny odcineczek. Rozumiecie, o co mi chodzi, tak? No, także zaraz wracam. Okej, słuchajcie, oponki już, już mam. Oponki już mam, z tym, że e, słuchajcie, robimy szukanie, o, szukanie młotka, część druga na kolejnym odcineczku. Także szykujcie się, słuchajcie, będzie kolejne, kolejne sto oponek poleci na młotek. I jak mi się nie trafi, to po prostu... Roz... Wszystko w trzy dupale i po prostu tak się zdenerwuję, no że nie wiem, co zrobię, nie? Także słuchajcie, jak mi się nie trafi... A, a nie, ja nawet tak nie myślę, nie. To się musi mi trafić. To nie ma tak, że on się... No, no musi. Już słuchajcie, zmarnowałem i tak sto pięćdziesiąt oponek. Jak kolejne sto pięćdziesiąt i nie siądzie, to... To jeszcze, słuchajcie, będziecie musieli mi, mi na monitor zbierać, nie? Bo... Bo niestety roztrzaskam go, nie? Dobra, lecimy dalej. Okej, mamy to, lecimy dalej. Słuchajcie, do, dobrze, że tak troszeczkę dajemy radę, ale to i tak jest średnio. Ta walona siła, ta, ta siła, słuchajcie, we wszystkim przeszkadza. To jest najgorsze, ja się muszę jej po prostu pozbyć. W ogóle dlaczego ja jej mam tak dużo? Skąd ja mam tysiąc sześćset siły? Przecież to jest niemożliwe. Co mi daje tyle? No dobra, podstawowa umiejętność, aha, wspomagacze, e, liga, towarzysz, zwierzu. Zwierzu! Czy ty mi siły dajesz? Jak śmiesz. No ale bez zwierz zwierza nie wyruszę, bo zwierza to będę wpadał jak Cwelix ostatni. Pff, jaki fart. Jednym, jednym ciosem udało się, słuchajcie, wygrać. No dobra, dobra, jeszcze oby wszystko posiadało teraz. Słuchajcie, i, i dam sobie jeden siły, dam sobie specjalnie jeden tej pieprzonej siły. A! I będę, słuchajcie, miał spokój. Znaczy, przez jaki czas będę miał spokój? No to mi da spokój, ewentualnie jakiegoś zwierza już sobie skombinuję też bez siły, nie? Załóżmy, zrobimy sobie... O! Słuchajcie, to tylko jedna umiejętność jest do wymiany. I jest bez siły. Także luzik. Wymienimy sobie, słuchajcie, Olafa. Będziemy mieli fajną papugę. Zwierzak Z R T niestety pójdzie stąd. No, a my będziemy mieli skromnego, słuchajcie, Olafcia. I będzie gicior. Przynajmniej tak mi się zdaje. No bo co tam? No bo reszta to nie wiem, czy mam z tym. Pamiętajcie, jak wydałem sto dwadzieścia oponek na zwierzaka z rozpieszczeniem? No, także było fajnie ogólnie, co nie? No było fajnie. Nie wątpię. O co, co, co? Aha, silny jak dwóch. Dobra, e, nieważne. Kontynuujemy, słuchajcie, kontynuujemy. E, no to lecimy, lecimy z tym i się, i się nawet nie bawimy, słuchajcie. Dobra. Juju daj. I dziesiąteczka.
No cóż, załóżmy sobie to jakieś gówno. I trudno, kolejne dwie oponki. Żegnamy. A szkoda, bo bym nie chciał ich żegnać, bo one są całkiem przydatne w tej grze. Są bardzo nawet przydatne w tej grze. Dobra, jep. To idzie na sell, na sell, na sell, na sell, na sell, na sell, na sell i na sell. Dobra. Teraz ja jeszcze sobie, słuchajcie, tutaj dam. Hops, hops, hops. No i gitior. No i git. E, I lecimy dalej, słuchajcie. Zostało nam jeszcze jedno, tak? Jeszcze jedno zadanko nadzwyczajne do zrobienia. No to lecimy z tym, no. Lecimy się, nie bawimy, słuchajcie. Co prawda na te oponki na pewno nie wydałem tyle, ile, słuchajcie, Izak wydał na skrzynki przez całe swoje życie. No ale, słuchajcie, Izak zarobił na tym, uwierzcie mi, wow, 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 wow. Także naprawdę, Izuś, Izuś naprawdę sporo na tym zarobił. No a mi z tych oponek tak średnio się zwraca, bym powiedział. Ale też nie mogę narzekać, tak? Cieszę się, słuchajcie, że jesteście ze mną. Cieszę się, że łączymy się wszyscy w bólu i patrzycie, jak wydaje sto pięćdziesiąt, słuchajcie, jak wydaje czterdzieści złotych na, na nic. Także, no, no miło mi, słuchajcie. To tak, wiecie, te czterdzieści złotych to jest przecież... Można kupić za to, no cztery skrzynki i cztery klucze, nie? Mniej więcej, tak? Czekajcie. Niech policzę teraz. Skrzynka kosztuje, załóżmy... No nie, niech będzie, że dwa i pół euro płacimy za zestaw, nie? No to załóżmy dziesięć euro, to będzie czterdzieści trzy złote, tak? Mniej więcej. No to jest, słuchajcie, do otworzenia cztery skrzynki. To już, już prawie, nie? Już, już prawie pięćdziesiąt, nie? Dobra, błagam, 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 błagam! Jest, wygrałem to, jestem, słuchajcie, dumny. Tak, Suś, pokonałeś się, jesteś super ziomem, dobrym ziomem. I ja już nakładam wszystko. Tak, i słuchajcie, będziemy likwidować peta z, z siłą. Niestety, słuchajcie, zwierzaka Z R T trzeba będzie zmienić na papugę Z R T. No ale ogarniemy, ogarniemy to, co nie? No kto jak nie my? Kto jak nie my? Kto jak nie my? No, minus pięć i tu plus. Uuu, plus dziewiętnaście, całkiem sporo. Dobra. Aha, i siadło. A, no i słuchajcie, też rozdzielę tutaj porówno, nie? Bo jak mam tutaj dwa dwieście, na przykład tu mam tysiąc osiemset, tu mam tysiąc dwieście, to porówno strzelę wszędzie. I git, a tu dam jeden. Tu dam, i tu dam jeden i słuchajcie, nawet się nie będę zastanawiał, nie? Nad tym. E, Okej, to tak, zadanka mamy skończone, słuchajcie, ja już sobie puszczam tutaj trening goal. Mm, e, teraz tak, e, ligówka, wszystko też pięknie siadło. Gildii niestety pokazać nie mogę, jestem trzydziesty trzeci, nasza gildia jest trzydziesta dziewiąta, w lidze, słuchajcie, jestem dwudziesty pierwszy, a jeśli chodzi o doświadczenie, to jestem osiemdziesiąty. Ważne jest tylko to, żeby utrzymać się w top sto.
No i mam pięćdziesiąt tysięcy, słuchajcie, punktów honoru, także całkiem sporo. E, cóż, moi kochani, e, lecimy z czytaniem wiadomości, no. Jak zwykle, słuchajcie, trzeba poczytać wiadomości od fanów, no to lecimy. Kubin, siemanko, czy masz zamiar grać na P L piętnaście? Nie mam zamiaru, lecimy dalej. Pozdrowisz, Lord sześćdziesiąt osiem, pozdrawiam. E, mam dobre staty jak na ten level i dobrą mam drużynę, nie sprawdzam statów, ale pozdrawiam, wierzę, że masz dobrą drużynę. Pozdrawiam cię tak, Susiu, kocham twoją serię, pozdrawiam cię i kocham cię również, Emily, buziaczki, mua, mua, mua. Siema, oglądam cię, zaczynam na serwie. No, witamy, witamy nowego przybysza. E, daj mi pilocika, jesteś fanem mojego brata, który się nazywa LOL. Uuu, damn, pozdrawiam cię. E, lecimy dalej. Siema, jak zrobiłeś, ukończ pomoc w zombie F... Prosimy o szyfro... Nie. Otrzy... Odszyfrować mi proszę to. Proszę mi to odszyfrować. Cześć, oglądam twoje odcinki z Hero Zero. No miło mi to słyszeć, pozdrawiam. Pozdrowisz mnie, please, Foxy jeden dwa jeden, pozdrawiam. Pozdrawiamy Foxy'ego i pozdrawiamy X Kamila X sto. Moi kochani widzowie, strzelcie sobie refcia bądź dwa, bo to żadna, słuchajcie, strata dla was, a szanujecie swego brata. Ja jestem waszym bratem, a nie żadnym katem. Nie jestem też piratem, bo kupuję oryginalne gierki, choć czasem bywam, że gram z ziomkami swymi z bierki. Nie no, żartuję, jakie bierki, przecież wolę grać w kosza i czasem z boiska mnie znoszą na noszach, jo. E, dobra, zapraszam na kolejny odcineczek, myślę, że nie będzie nudno, a jak będzie nudno, to mówi się trudno i do zobaczyska, będziemy szukali młotka. I się zaciąłem. Pa.